Godzinka rowerka za mną, 233 spalone kalorie. Myślałem, że będzie więcej. Czas napić się łyczka yerby i lecimy na kolejną godzinkę aktywności. Druga godzina aktywności, czyli zasuwam na orbitreku. Pół godziny za mną, orbitrek zdecydowanie bardziej intensywny. Oglądam sobie też fajny wywiad zdrowe nawyki żywieniowe. Jak jeść zdrowo i mieć więcej energii na kanale Przygody Przedsiębiorców. Dwa w jednym, aktywność i coś mądrego. Orbitrek jest naprawdę 100 razy bardziej męczący niż rowerek. Ogólnie czas trwania godzina, spalone kalorie 493. Teraz zimny prysznic i czas załadować nieco kalorii. Tylko na różnicę w kaloriach. Na Orbitreku pokazuje mi, że mam spalonych 1458 kalorii. Czas na posiłek numer 1. Tak jak widzieliście, 8 jajek, masło, ser żółty, no i troszkę chleba tostowego. Na co dzień nie jadam, ale no z racji dzisiejszego challenge'u jestem zmuszony do zjedzenia tych szybkich kalorii. 2000 kalorii w śniadaniu, prawie aby uzupełnić ilość spalonych z nadwyżką.
Babciu, to jest zajebiste!
10 minut i śniadanko zjedzone. No, nalałem sobie troszkę wody, bo delikatnie mnie przypchało, ale jeszcze bym zmieścił. Więc teraz chwilkę sobie odpocząć, niech się delikatnie przetrawi. No i trzeba się coś poruszać. 8:50, czas na trzecią aktywność, a będzie to nic innego jak jazda na rowerze. Jadę się teraz szybko przebrać, no i jadę w trasę. Nie wiem ile, czy na godzinę, na dwie, na trzy. Na zegarku pokazuje zarąbiście mało tych spalonych kalorii. Teraz przez 10 minut chodziłem z drzewem i spaliłem w tym czasie 2 kalorie, więc na pewno jest to niemożliwe.
No i tak to jest. Przyjechałem się do domu tylko przebrać. No i oczywiście jak to w domu coś się znalazło. No i półtorej godziny z wyciąganiem drzewa z takiego potoka jest zajęte, ale z drugiej strony wydatek energetyczny tutaj też był konkretny, więc z czystym sumieniem dopisuję sobie 600 spalonych kalorii. Zegarka oczywiście na ręce nie miałem, bo by już tutaj był w strzępach. Największą górę pokonałem. Myślę o Robercie Karasiu, jak zasuwam pod tą górę. Jestem nie do zatrzymania. Tak sobie powtarzam. Jeszcze 1/3 odcinka tej góry. Jak się nie zatrzyma, nie zatrzyma się za cholerę. To będę zajebiście z siebie zadowolony. Zrobiona. Teraz z czystym sumieniem mogę się na chwilę zatrzymać. Leciałem tutaj. O moja dupa! Cały czas tutaj leciałem z 175, 180 uderzeń serca na minutę. No dobra, ale przecież trzeba coś zjeść. Niestety nie było kabanosików serowych, które są świetne, więc mam takie. Mam dwie paczki z sobą, każda ma 500 kalorii, więc kolejne 1000 kalorii właśnie ładuję i moja pula dzisiejsza będzie to już 3000 kalorii. Druga paczówka, czyli trzeci 1000 kalorii właśnie leci, ale pogoda na rower, na aktywność, no dzisiaj udała się naprawdę zarąbiście. Kurczę, od rana, od czwartej godziny aktywnie, a ja cały czas mam full energii. Mimo że się męczę cały czas, coś robię, to energii jest pełno. Też fajnie dzięki takiemu challenge'owi zobaczę sobie, jak wygląda moja kondycja, ale już teraz widzę, że ciężko będzie spalić taką ilość kalorii. Też nie wiem, jak to dokładnie mierzyć, bo takim zegarkom, no do końca, tak mówiłem na początku, nie ufam, ale no muszę mieć jakiś punkt odniesienia. Ze zjedzeniem na pewno nie będzie problemu, ale właśnie z spaleniem tego już pewnie będzie. Ale teraz dzięki temu challenge'owi przekonuję się, jak to fajnie jest robić jakąś aktywność, szczególnie na świeżym powietrzu. A tutaj mamy kamieniołom w Skrzydlnej. Tak to Pewnie byliście ciekawi, jak to wygląda z bliska. No to już wam pokazuję. Trzeba uważać. Tutaj drzewko mamy. Tam jest cały dół, ale piękne kopareczki. Kurczę. No, pracując w takiej koparce też trzeba uważać, żeby się z góry nie zsypały kamienie. Jakiś kolega idzie, widzę. Milutki. Czy milutki, to zobaczymy za chwilę. Co, piesku, jesteś miły czy nie? Co? Jesteś miły czy nie? Chodź. Chyba jest ok. I rowerek mam na dzisiaj skończony, mogę iść go odparkować. Dystans dzisiejszy 51 km. Bez żadnego planowania trasy, po prostu zrobiłem sobie taką fajną pętelkę. 51 km wyszło. Czas jazdy 3 godziny, średnia prędkość blisko 17 km na godzinę. Prędkość maksymalna. Dobrze, że nie było fotoradarów, bo to w terenie zabudowanym. Tutaj mam jeden trip, bo miałem kilka tripów, więc tutaj sobie też to zakończę. Zrobiłem 50 km. Taki Robert Karaś w Ironmanie robi 1600 czy 1800 km przy średniej prędkości takiej przelotowej 40 km na godzinę. No ale to już jest wiadomo, najwyższa liga. No i rowerek mam zaliczony. Kurczę, czuję się mega dobrze. Więc teraz sobie trzeba zjeść i zobaczymy, co dalej. A ja rowerek idę odparkować. No wyglądam normalnie jak rasowy kolarz. Buty, tak żeby się tutaj wpiąć elegancko. No nie, patrzcie, jak się trzyma. Dresik aerodynamiczny. No jedyne to takie tutaj to czerwone wdzianko pod rower, nie? Czapeczka fajna, luksus. Posiłek numer 3, ten co mi się go chciało. 200 gram ryżu, paka serka wiejskiego, 150 gram winogron, 2 banany i dosyć dużo bitej śmietany. Całość tego posiłku, tak jak policzyłem, już Wam pokazuję. Mamy w tym posiłeczku około 1500 kalorii. Wszystkie produkty wypisane, możecie sobie zobaczyć. I jak wsunę ten posiłek, to będę już miał 4,5 tysiąca kalorii.
Mamy koniec. Mamy koniec. Druga sesja nieco bardziej męcząca. Jak widać, orbitreka za mną. Mam tutaj, już wam pokazuję. O, orbitrek. Godzina 600 kalorii, więc coraz więcej kalorii do puli mam dokładanych. Nieco zgłodniałem, idziemy coś zjeść, bo koniec jedzenia już blisko, ale koniec aktywności jeszcze wciąż całkiem daleko. Dla porównania pokażę wam jeszcze wynik z Orbitreka: 1500 kalorii, 60 minut. Więc rozbieżność na Orbitreku akurat jest całkiem spora. Cześć, widzimy się w McDonaldzie, w restauracji fast foodowej. Mam tutaj, tak jak widzieliście na zamówieniu, 10 cheeseburgerów, do tego 4 razy średnie frytki. Łączna ilość kalorii, widzicie ją na ekranie, jak dobrze pamiętam, było to 4800 z czegoś takiego, 4800. To jedzenie oczywiście nie polecam. My jemy to raz na ruski rok, o ile można tak teraz mówić, ale gdybyśmy mieli jeść coś takiego na co dzień w przerwie w pracy, to naprawdę organizm nie funkcjonowałby, nie mógłby funkcjonować dobrze. Więc nie przedłużając, biorę się do jedzenia. Jednak robimy podmianę. Ja oddaję cheeseburgera, w zamian za to dostaję <laughs> McRoyala, więc zamiana dla mnie bomba.
Co? Dałeś leży?
No na luzie. Troszkę mnie przypchało, ale to głównie te... Troszkę mnie przypchało, ale to głównie ten taki sam smak, bo to wszystko smakuje tak samo i po czwartym cheeseburgerze, no to po prostu już się nawet nie czuję tego smaku, je się to jak papier. Ale zrobione, zaliczone, kurde, no już czuję, że mi schodzi, już się lżej czuję. Bo było przez chwilę dosyć ciężko, ale jest luźniutko.
Makrela i reszta tego pieczywka. 10 tysięcy kalorii jest, więc teraz zabieram się za jedzenie i za chwilę i po zjedzeniu jeszcze <laughs> trochę trzeba iść dopalić i wybiorę sobie albo bieżnię, albo orbitrek. Jeśli chodzi o jedzonko, to na dzisiaj już. Jeśli chodzi o jedzonko, to na dzisiaj kończę. Bardzo smaczny akcent makrela, tak jak lubię. Na kolację wjechała elegancko. Wiecie co? Na dzisiaj by było tyle. Jestem dosyć mocno zmęczony. Mamy godzinę 23:54. Teraz jestem po 2 godzinach zrobionych na bieżni. Kalorie, jak widzieliście, zjedzone. A teraz lecę spać i jutro zrobimy podsumowanie mojej aktywności, bo aktywność niestety nie została całkowicie zrealizowana. Lecę w kimę.
Czas na małe podsumowanie. Z ilością zjedzonego jedzenia nie było żadnego problemu. 10 tysięcy kalorii pękło jak trzeba, ale z aktywnością fizyczną było już nieco gorzej. Jeśli chodzi o ilość kalorii spalonych z aktywności, sugerując się zegarkiem, było to 3946 kalorii. Do tego oczywiście muszę też doliczyć moją podstawową przemianę materii, która wynosi 2000 kalorii, więc pula kalorii, które spaliłem tego dnia, to 5946. W zaokrągleniu 6000 kalorii. Może troszkę więcej, bo mniej nie sądzę, ale i tak do 10 jeszcze trochę brakuje. Ale to nic, nic straconego. Następnym razem to na pewno pobiję i teraz już wiem, że żeby to spalić, to dzień musi być zdecydowanie bardziej intensywny. Dzięki za oglądanie, widzimy się następnym razem. Hej!